Witam na filmie omawiającym gramatykę do lekcji 70. Dzisiaj porozmawiamy o specyfice policzalności i niepoliczalności z naciskiem na to, jak rozpoznać, w jakiej roli dany rzeczownik występuje. Poznaliśmy wiele słówek związanych z żywieniem. Mówiliśmy też, że będziemy poznawać tajniki rzeczowników policzalnych i niepoliczalnych małymi krokami. Zrobiliśmy kilka solidnych kroków na poprzedniej lekcji, gdy skupiliśmy się na konsekwencjach gramatycznych policzalności i niepoliczalności, zwłaszcza z naciskiem na użycie przedimków a, an i słówek some i any. Na początku to może przyprawić o zawrót głowy, ale spokojnie, to ma sens. Jakie są przyczyny takiego zamieszania? Cóż, one noun, different meanings. Jeden rzeczownik, różne znaczenia. Zacznijmy od tej bardziej oczywistej rzeczy. Pierwsza przyczyna to słówka, które są takie same, ale mogą przyjąć inne znaczenie i w zależności od tego mogą być albo policzalne, albo nie. A glass, szklanka. Szklanki można policzyć. Some glass, trochę szkła. Szkła już nie da się policzyć. A chocolate, czekoladka z bombonierki, jest policzalna. Chocolate, czekolada, jest niepoliczalna. Wiele produktów żywnościowych jest policzalne tylko wtedy, gdy jest w całości. A tomato, pomidor, gdy jest cały. Some tomato, trochę pomidora, gdy jest już pocięty na plasterki lub posiekany. A cake, tort, gdy jest cały. Some cake, trochę tortu, gdy już go pokroimy. A pizza, gdy jest w pudełku. Some pizza, gdy kawałek leży na talerzu. I stąd, skoro już pizzę w pudełku możemy policzyć, możemy powiedzieć I've got two pizzas zamiast I've got two boxes of pizza. Mam dwie pizze zamiast mam dwa pudełka pizzy. Druga przyczyna zamieszania jest kluczowa dla wielu błędów, które popełniamy. Dotyczy to procesu, nazwijmy go upoliczalnianiem w mowie potocznej rzeczowników, które są niepoliczalne. Ok, o co chodzi? Weźmy sobie na przykład wyraz kawa. Coffee jest niepoliczalna, ale podobnie jak w języku polskim, coraz częściej pojawia się w liczbie mnogiej, tak jakby była policzalna. Zamiast powiedzieć poproszę dwa kubki albo dwie filiżanki kawy, poprosimy po prostu o dwie kawy. Can I have two coffees?
To zjawisko dotyczy często napojów. Na przykład I will have two beers. Wezmę dwa piwa. Lub jak w tym powiedzonku two teas to room two. Dwie herbaty do pokoju numer 2. I tu tkwi sedno problemu. W naszym języku ten proces upoliczalniania jest szybszy. My często mówimy dwa żytnie chleby zamiast dwa bochenki żytniego chleba. Dwa twarożki zamiast dwa pudełka sera twarogowego. Dwie wody mineralne zamiast dwie butelki wody mineralnej. Anglicy jeszcze nie upoliczalnili chleba, sera i wody. Ale to jest proces. Gdybyście sięgnęli do książek gramatycznych z lat 80., to pewnie zauważylibyście przykład two cups of coffee zamiast two coffees. A teraz w mowie potocznej w Starbuniu już możemy zamówić dwie, trzy, cztery duże cappuccino, mochaccino, a ostatnio w podręczniku dla maluchów widziałem two yogurts, dwa jogurty. Natomiast w miarę jak będziemy poznawać język angielski, zorientujemy się, które rzeczowniki zostały już upoliczalnione, a które nie.
Przenieście się teraz na platformę engbook.pl i wykonajcie ćwiczenia, pracujcie ze słownictwem i wydrukujcie dodatkowe materiały. Możecie też odtworzyć playlistę z ćwiczeniami YouTube. Dajcie też nam suba, to zawsze pomaga. I to już jest koniec tej lekcji. Well done! Dobra robota!